Serdecznie w moim... To jest tylko taka recenzja GTA 2. No ale ścięło. No i teraz były jakieś zmiany. No, jeśli chodzi o subskrypcję, o to wszystko. No jak widzicie, widać z lotu ptaka. Teraz jakiś typek chce mnie zaczepić. Aha, i napiszcie w komentarzach, czy chcecie z tego z let's playa. Bo ja nie wiem. Aha, i dam wam, jakbyście zaczynali grać w GTA 2. Na dobry początek wiem, gdzie jest MP5, czy co tam jest. Jak mówię źle, to mnie poprawcie. Już wam pokazuję, tu jest misja, ten telefon. Tu trzeba mieć 50 tysięcy, jak widzicie. No ale ten, i patrzcie. Tu już na dobry początek jest o MP5. Też sobie będę robił rozróbę. I aha, oczywiście mam to na peceta. Teraz sobie będzie nawalanina. A i coś wam zaraz pokażę, tylko skombinuję jakieś auto. O, dawaj to auto. A już mnie policja będzie goniła. Mercedes. Jak widzicie, tu już są na wersje takie prawdziwe. Ale to auto powolne. Tylko pierw zgubię tę policję. Tylko zajadę. O, to mnie już nie będą gonili. Nikt nie zauważył. No i pokażę wam ojciec. Tego nie było. Pokażę wam, jakie są tutaj realne wybuchy. O, takie. Aha, jakbyście mieli pistolet, to on zabije na jednego hita. Tutaj są misje dla Jakuzy. O, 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 o. O. Każdy dostanie. Tutaj jest. Sobie wezmę armor. Teraz się pobawię z pistoletu. Ale na serio, jakbyście chcieli z tego let's playa, no to napiszcie w komentarzach.
Jak będzie się to ciągnęło, będzie dużo widzów, dużo wyświetleń, no czy no dużo subskrybów, dużo lajków, czy łapek w górę. No to wtedy będę robił z tego let's playa, proste. No już mam, aha, i tu pełny magazyn to 99, więcej się nie da pociągnąć. Teraz wam to pokażę. Popatrzcie. Jak widzicie, mam pistolet i nie da się go wziąć. No dobra, to już by było na tyle. Do zobaczenia, cześć.